Witam Państwa na kanale Gazetki i Promocje, gdzie Netto mruga do Państwa oczkiem, abyście byli mili i ich ofertę zobaczyli. Takim to rymem niezbyt wyszukanym zachęcam do zapoznania się z nową ofertą Netto, w której królują przybory kuchenne oraz akcesoria ogrodowe. Tak więc dla każdego coś miłego, a jak nie, to przynajmniej smakowitego, co oznacza, że podejrzanie łatwo rymy mi dzisiaj wchodzą, co może wiązać się z niskimi cenami, ale nie mam pojęcia, jak to powiązać. Tak czy owak, co najmniej kilka produktów zwróci Państwa uwagę. Tego jestem przekonany. A to z kolei będzie dowodem na to, że do Netto warto wpadać na zakupy, jak i subskrybować nasz kanał, bo gdzie dowiedzieliby się Państwo o tych promocjach, jak nie u nas. Tym bardziej, że u nas zawsze możecie liczyć na życzenie udanych zakupów, miłego dnia i do zobaczenia w sklepie.